Wojna Izraela z Iranem może przerodzić się w wydarzenie redefiniujące strategiczną równowagę sił na Bliskim Wschodzie. Spektakularne filmy prezentujące starcia rakiet balistycznych z izraelską obroną powietrzną, zdjęcia zniszczeń czy kolejne coraz ostrzejsze deklaracje polityków to wszystko dostępne na ekranach naszych smartfonów niemal w czasie rzeczywistym. Kolejna już wojna, którą obserwujemy przez media społecznościowe. Zanurzenie w tym, co bieżące, to cecha charakterystyczna naszych czasów, ale dla próby zrozumienia procesów, które zachodzą w polityce międzynarodowej, ważny jest szerszy kontekst. Bo właściwie dlaczego Izrael i Iran są państwami wrogo do siebie nastawionymi? Jaka jest geneza tego konfliktu i o co w tej wojnie tak naprawdę chodzi? Serdecznie zapraszam Was na materiał. W wirtualnym portfelu od XTB od teraz dostępnych jest aż 19 walut. E-Wallet wraz z kartą wielowalutową to jedna z najnowszych opcji dostępnych w aplikacji XTB. Rozwiązanie idealnie skrojone np. pod wakacyjne podróże. XTB nie pobiera prowizji za wymianę waluty pomiędzy wirtualnymi portfelami, a w odróżnieniu od innych kart wielowalutowych jest to oferta standardowa. Oznacza to, że aby uzyskać najtańszą możliwą opcję przewalutowania, nie trzeba spełniać żadnych dodatkowych warunków. Link do aplikacji znajdziecie w opisie filmu. Jak w przypadku wielu zagadnień dotyczących współczesnego świata, by je zrozumieć, musimy cofnąć się do II wojny światowej. W 1941 roku alianci zmusili do abdykacji władcę Iranu. Reza Shah Pahlavi, podejrzewany o sympatyzowanie z Niemcami, zrzekł się tronu na rzecz swojego syna, Mohammada Rezę Pahlawiego. Młody szach rozpoczął w ten sposób swoje trwające niemal 4 dekady rządy, których charakter ma znaczenie do dziś. Mohammad dążył do modernizacji Iranu w oparciu o relacje z Zachodem. Bogactwem jego państwa była rzecz jasna ropa, ale dochody z tegoż bogactwa eksportowane były za granicę. Ropa była eksploatowana przez Brytyjczyków. Kiedy w latach 50. irański premier Mohammad Mossadegh zdecydował się na nacjonalizację złóż ropy, zachodnie służby specjalne na czele CIA doprowadziły do zamachu stanu. Amerykanie postawili na szacha, który stał się ich istotnym sojusznikiem zarówno w kwestii surowców, jak i w aspekcie geostrategicznym, ograniczania czy też powstrzymywania Sowietów. Mohammad Reza Pahlavi dążył do modernizacji swojego państwa poprzez uzachodnienie. Dążył do zaszczepienia w Iranie zachodniego stylu życia. To właśnie z tego okresu pochodzą popularne w sieci zdjęcia i filmy prezentujące Teheran, który równie dobrze mógłby być zachodnią metropolią. Ale kilka ujęć ze stolicy nie oddaje dobrze realiów tamtych czasów. Iran był biednym, w praktyce feudalnym państwem rolniczym.
To właśnie reforma rolna była najważniejszym punktem Białej Rewolucji, czyli radykalnego planu zmian forsowanych przez szacha. Potężne majątki ziemskie, w tym te należące do monarchy, były rozparcelowane na mniejsze, od teraz należące do chłopów gospodarstwa. Obok tego postępowała prywatyzacja państwowego mienia, kobiety otrzymywały prawa wyborcze, a miasta modernizowano na zachodnią modłę. Ale ten obraz postępu i liberalizacji miał też zupełnie inne, ciemne oblicze. Pod koniec lat 50. we współpracy z amerykańskim CIA i izraelskim Mossadem powstał SAWAK, tajna irańska służba specjalna i policja polityczna. Za fasadą demokratyzacji irański reżim skrywał więzienia polityczne, tortury i egzekucje dla przeciwników politycznych szacha. SAWAK z czasem stał się najbardziej znienawidzoną instytucją państwa, taką, która budziła powszechny strach. Na celowniku bezpieki znajdowały się wszystkie środowiska kontestujące władzę monarchy, na czele z organizacjami komunistycznymi, które w kontekście zimnej wojny były szczególnie traktowane. Była jednak taka instytucja, która w ramach tego systemu zachowała sporą dozę autonomii. Było takie środowisko, którego szach nie tylko nie mógł się pozbyć, ale którego próbował używać do budowania legitymizacji swojej władzy. Chodzi rzecz jasna o dominujące w sferze wiary struktury szyickiego islamu. Radykalny plan modernizacji nie przypadł ajatollahom do gustu. Otwarty sprzeciw wobec planom dania kobietom praw wyborczych wygłosił człowiek, który później okazał się być kluczowym wrogiem reżimu, czyli Ruhollah Musawi Chomeini. W 1964 roku charyzmatyczny islamski uczony po publicznej krytyce władzy został skazany na śmierć, ale karę złagodzono, zmuszając ajatollaha do życia na wygnaniu. Już na tym etapie Chomeini cieszył się ogromnym, fanatycznym wręcz poparciem. Jego aresztowanie doprowadziło do trzydniowych zamieszek, w których zginęło nawet 400 osób. Opuszczając Iran, Chomeini mógł myśleć, że przegrał, że to koniec jego wpływów politycznych, ale jego czas miał dopiero nadejść. Iran przez niemal 4 dekady od II wojny światowej jest państwem o prozachodniej orientacji politycznej. Modernizuje się w oparciu o relacje z zachodnim biznesem, kupuje amerykański sprzęt wojskowy i ma wręcz partnerskie relacje z Izraelem. Wszystko w myśl izraelskiej strategii sojuszu peryferii, czy też sojuszu Trójzęba, sojuszu tych państw regionu, które nie są arabskie. Przede wszystkim chodziło o Izrael, Turcję oraz właśnie Iran. Rzecz jasna, nie mówimy tutaj o jakimś bardzo sformalizowanym sojuszu, ale mówimy o partnerskich, na pewno nie o wrogich relacjach. Historia modernizacji, liberalizacji, zdjęcia pięknych irańskich kobiet, które chodzą po mieście zupełnie jak na zachodzie, słowa szacha o tym, że za dekadę czy dwie Iran będzie wśród absolutnie najbogatszych państw na ziemi, to wszystko sprawia bardzo dobre powierzchowne wrażenie, tak jak gdyby Iran był wówczas o krok od osiągnięcia czegoś naprawdę niezwykle spektakularnego. Tylko realia tamtych czasów dla wielu były naprawdę bardzo trudne.
Reforma rolna doprowadziła m.in. do tego, że wiele osób nie miało już zajęcia na wsi. Ci ludzie migrowali do miast, ale często nie mogli sobie pozwolić na to, by żyć w pięknie wykończonych centrach miast. Migrowali więc na obrzeża miast. Tam żyli często w biedzie, w obawie przed policją polityczną. No a jedyną instytucją, która również tam była tolerowana przez władze, ale była wobec niej w jakiś sposób autonomiczna, był islam. I w ten sposób ruch sprzeciwu wobec władzy, polityczny ruch sprzeciwu wobec władzy był stopniowo kanalizowany właśnie do wiary, właśnie do meczetów. Symbolem oderwania władzy od rzeczywistości stała się 2500. rocznica powstania Imperium Perskiego. Ruiny pamiętające Dariusza Wielkiego stały się miejscem spektaklu mającego pokazać wielkość Iranu. Zaproszono gości z całego świata, a nagranie z wydarzenia stało się propagandową wizytówką władzy. Ale blichtr międzynarodowego spędu nie miał wiele wspólnego z ówczesną irańską rzeczywistością. Tymczasem Chomeini w swojej wygnańczej tułaczce trafił do Francji. Szach mógł się spodziewać, że radykalizm poglądów ajatollaha szybko zniechęci do niego zachodnią opinię publiczną i dzięki temu utwierdzi poparcie dla dotychczasowego reżimu, ale Chomeini był na to zbyt sprytny. Zamiast się kompromitować, wykorzystał zachodni aparat medialny. Nagrania z jego wystąpieniami były potajemnie kolportowane w ojczyźnie. Chomeini stawał się jeszcze bardziej popularny. Rósł kult jednostki. I to jest doskonały moment, by dalszą część tego wątku przedstawić Wam na podstawie książki, której wydawca jest partnerem tego odcinka programu Polityka Zagraniczna. Arcyszpiedzy, jak dyrektorzy CIA kształtowali historię i jak wpływają na przyszłość świata. To jest niezwykle ciekawa pozycja, bo o bardzo ważnych z dzisiejszej perspektywy wydarzeniach z ostatnich dekad opowiada z perspektywy bardzo ciekawej, specyficznej perspektywy najpotężniejszej służby wywiadowczej na świecie. No i tytuł Arcyszpiedzy i taka powszechna opinia o CIA każe sądzić, że jest to no właśnie organizacja wszechwiedząca, że na wszystko jest przygotowana. No ale właśnie rewolucja z Iranu pokazuje, że tak nie jest. Był to jeden z najpoważniejszych błędów wywiadów w dziejach, mówi jeden z wysoko postawionych amerykańskich urzędników. Co tydzień czytałem raporty. Niczego nie podejrzewaliśmy. Ani że lada moment dojdzie do przewrotu, ani że szach ma poważne kłopoty. Nic a nic, ani słowa na ten temat. Amerykanie nie spodziewali się rewolucji w Iranie. I może jeszcze jeden niezwykle ciekawy wątek właśnie z tej książki, ponieważ gdy już doszło do przewrotu, Amerykanie do negocjacji z nowym reżimem ajatollahów wysłali Polaka. Wysłali Zbigniewa Brzezińskiego, czyli oczywiście doradcę do spraw bezpieczeństwa narodowego ówczesnego prezydenta Jimmy'ego Cartera. Brzeziński starał się przekonywać nowy reżim, że ten nadal może być amerykańskim sojusznikiem. Wygłosił typową litanię w stylu: poprzemy wasz rząd, będziemy wam sprzedawać tę samą broń, którą mieliśmy zakontraktowaną z szachem, chcemy mieć z wami dobre stosunki. Ale oni odpowiedzieli: wydajcie nam szacha. Wreszcie Brzeziński wstał i rzucił: wydanie wam szacha byłoby niezgodne z naszym poczuciem narodowego honoru. I na tym spotkanie się zakończyło.
Cały szereg tego typu bardzo ciekawych historii, bardzo ciekawych wątków w książce Arcyszpiedzy. Link oczywiście znajdziecie w opisie filmu. Nie sposób w tego typu materiale przytaczać wszystkich faz stopniowo rosnącego oporu wobec władzy, wszystkich zamieszek i politycznych zwrotów. Kropla sprzeciwu drążyła skałę, aż ta nagle pękła, zaskakując wszystkich na czele z szachem i Amerykanami. Chomeini po 14 latach wygnania wrócił do kraju, gdzie witały go miliony. Mohammad Reza Pahlavi uciekł z kraju. Niemal nikt nie wiedział o tym, że był śmiertelnie chory. Szahin Szach, król nad królami, jak się tytułował, zmarł w Kairze rok po islamskiej rewolucji. Islamskiej rewolucji, bo to właśnie wiara była tą podstawową platformą, podstawowym nośnikiem politycznej zmiany w Iranie. Iran stał się religijną dyktaturą. W jednym z materiałów już wiele, wiele miesięcy temu czytaliśmy sobie tutaj fragmenty irańskiej konstytucji, by właśnie pokazać, co to znaczy państwo religijne, co to znaczy państwo oparte na wierze. I przypominam Wam ten materiał i zamieszczę również link do niego w opisie filmu. Myślę, że to również z dzisiejszej, a może szczególnie z dzisiejszej perspektywy jest ciekawy wątek, ale dzisiaj chciałbym skupić się na Izraelu. Przygotowując ten materiał, zagłębiłem się w dosyć specyficzne miejsca w internecie. Nie chciałem tylko bazować na takiej potocznej, ogólnej wiedzy, ale chciałem wysłuchać tego, co Chomeini rzeczywiście miał do powiedzenia na temat Iranu, więc wysłuchałem sporo jego wystąpień tłumaczonych na język angielski i pozwólcie, że teraz postaram się przedstawić Wam syntezę jego myśli na temat Izraela. Dlaczego to jest takie ważne i dziś? Podstawowym, tym absolutnie najważniejszym wymiarem sprzeciwu wobec władzy, podstawowym wymiarem tej platformy politycznej, która doprowadziła Chomeiniego do władzy, był opór wobec, w jego mniemaniu, agresywnie narzucanej społeczeństwu modernizacji na zachodnią modłę, która właśnie narzuca społeczeństwu zewnętrzne, obce, imperialne modele kulturowe, społeczne, gospodarcze, które są sprzeczne z islamem. W jego mniemaniu, z tego punktu widzenia, Iran pod rządami szacha jest tak naprawdę państwem okupowanym przez zewnętrzne siły, które starają się tutaj zaprowadzić obce, zewnętrzne, nieislamskie tak naprawdę porządki. I Izrael jest urzeczywistnieniem tej agendy politycznej, tego ryzyka dla całego regionu. Jest właśnie elementem obcym, kolonialnym, zewnętrzną implementacją czegoś, co ma właśnie rozsadzić ten dotychczasowy porządek od środka, bo Izrael zdaniem Chomeiniego się nie zatrzyma, będzie chciał rozszerzenia swoich wpływów najpierw o Liban, Syrię i będzie szedł dalej. Dlaczego to ma po dziś dzień ogromne znaczenie? Bo tu nie chodzi tylko o to, że zmieniła się władza w Iranie, więc zmienił się system sojuszy, w ramach których funkcjonowało państwo. To jest jakby ten najbardziej widoczny, najbardziej oczywisty objaw tego, co się stało. Ale sęk w tym, że walka z Izraelem nie jest jakąś decyzją polityczną od taką. Walka z Izraelem wynika z samego serca ideologii, która jest wyznawana przez nowy reżim władzy, przez nowy islamistyczny reżim władzy. Bo Ten wymiar odnosi się do absolutnie podstaw, z której reżim ajatollahów czerpie legitymizację dla swojej władzy. To jest u źródeł tej władzy, to znaczy sprzeciw wobec zewnętrznych, imperialnych, kolonialnych wpływów. I dlatego Ameryka to wielki szatan, a Izrael to mały, ale jednak szatan. Dopiero mając na względzie ten kontekst można zrozumieć kryptonim izraelskiej operacji ataku na Iran. Powstający lew. To właśnie lew był symbolem widocznym na irańskiej fladze w epoce dynastii Pahlawich i do dziś używają go zwolennicy szacha. Islamska Republika Iranu jest zaprzysięgłym wrogiem Izraela, ale nie każda inkarnacja Iranu musi takim wrogiem być. Izrael słowami swojego premiera zaczął już sugerować, że efektem wojny może być zmiana władzy w Iranie. Takie komunikaty stają się coraz częstsze. Już teraz zabito wielu ludzi z otoczenia następcy Chomeiniego, imama Chameneiego, a i wobec najwyższego przywódcy Iranu bezpośrednią groźbę śmierci wystosował prezydent Stanów Zjednoczonych, pisząc, że Amerykanie dobrze wiedzą, gdzie ukrywa się tak zwany najwyższy przywódca, ale póki co go nie zabiją. Swoją szansę wyczuł też syn szacha przebywający na emigracji, który w specjalnym wystąpieniu wyraził nadzieję powrotu do kraju. Obalenie reżimu może okazać się być celem zbyt skomplikowanym, nie mówiąc o potężnych skutkach takiego działania dla całego regionu. Jego najnowsza historia pokazuje, że obalenie dyktatury to nie koniec, a zaledwie początek problemów. To może być tylko albo aż element walki psychologicznej i informacyjnej, a nie realny cel. Jednak dziś nie sposób przewidzieć, jak potoczą się wydarzenia. Islamska rewolucja też była zaskoczeniem, nawet dla wszystko wiedzącego CIA. No dobrze, ale w takim razie właściwie dlaczego Izrael zdecydował się na atak na Iran właśnie teraz? Są ku temu moim zdaniem co najmniej 4 powody, z czego 3 niemal pewne i jeden właściwie niemożliwy do zweryfikowania. Powód numer 1. Islamska Republika Iranu budowała swoje wpływy w regionie poprzez wspieranie braterskich ideologicznie bojówek i organizacji. Do kluczowych należały Hamas w Palestynie, ze szczególną władczą pozycją w strefie Gazy, Hezbollah w Libanie, reżim Asada w Syrii oraz Huti w Jemenie. Hamas jest zdziesiątkowany po izraelskim wkroczeniu do Gazy. Hezbollah jest pozbawiony przywództwa, które zlikwidował już Izrael, łącznie z Hasanem Nasrallahem, a nawet 1500 bojowników padło ofiarą ataku za pomocą pagerów, które wybuchały w ich kieszeniach. Syrii Asada już nie ma. Izrael zdemolował irańskie siły proxy, odsuwając zagrożenie od swoich granic. I dopiero po zjedzeniu przystawek, mówiąc kolokwialnie, Izrael zabrał się za danie główne. Izrael ma dzisiaj wyjątkowo silną pozycję ze względu na to, co stało się w ciągu ostatnich kilkunastu miesięcy. Iran jest wyjątkowo słaby i dlatego Izrael atakuje. Powód numer 2 to strefa Gazy. Bo czy jest lepszy sposób na przykrycie rosnącego oburzenia działaniami Izraela w Gazie niż spektakularne obrazy nalotów i powietrznych gwiezdnych wojen, gdzie irańskie rakiety spotykają się z izraelską obroną powietrzną? Raporty na temat możliwej czystki etnicznej zastępują doniesienia o możliwej wielkiej wojnie regionalnej.
Czym jest problem Gazy wobec otwartej wojny między państwami? To, że wydarzenia ze strefy Gazy znikają z tej głównej agendy publicznej, a zastępowane są właśnie przez informacje dotyczące wojny, już doskonale widzimy. Powód numer 3 to sytuacja wewnętrzna w Izraelu. Tamtejszy rząd jest gabinetem wojennym, a jego członkowie na czele z premierem Netanyahu walczą o swoją polityczną przyszłość, albo o przyszłość w ogóle. Stałe rozszerzanie pola walki, stałe podbijanie stawki jest dla tego rządu być może już jedynym nieodzownym elementem realizowanej polityki. Wreszcie powód numer 4. Powód numer 4, który z perspektywy Izraela jest tym absolutnie najważniejszym, ale który z naszej perspektywy, z perspektywy właściwie każdej, jest niemalże niemożliwy do zweryfikowania. Chodzi rzecz jasna o irański program nuklearny. Irańska przygoda z atomem zaczęła się jeszcze w latach 50., kiedy Iran czy Szach po raz pierwszy zainteresował się budową elektrowni jądrowej, która powstała później w latach 60. No ale rzecz jasna to nie elektrowni boi się Izrael, a irańskiego programu wzbogacania uranu, który już w przeszłości prowadził do izolacji politycznej i gospodarczej tego państwa. Dziś Izrael przekonuje, że Iran jest już o krok od skonstruowania broni jądrowej. I teraz tak. Z jednej strony Iran otwarcie demonstruje, że posiada zdolności produkcji rakiet balistycznych, takich, które są w stanie uderzyć w cele w Izraelu. Szczególnie jeżeli ten atak jest bardzo zmasowany, izraelska obrona powietrzna nie jest w stanie wszystkich rakiet przechwycić. No i teraz można sobie wyobrazić, co stałoby się, gdyby tego typu rakieta balistyczna przenosiła ładunek jądrowy. A pamiętajmy, że w Iranie funkcjonuje fundamentalistyczny reżim polityczny czy religijny, tak, który nie kryje chęci, nigdy nie krył chęci zniszczenia Izraela. Jednak z drugiej strony Izrael oczywiście tego nie przyznaje, ale sam posiada broń jądrową. No, łatwo jest krzyczeć, że ktoś inny nie powinien posiadać tego typu zdolności, gdy samemu ma się już je w swoim arsenale. I jak widać, jak wszyscy doskonale widzimy na co dzień, sam fakt posiadania broni jądrowej nie prowadzi automatycznie do tego, że dany reżim jej używa. Nawet jeżeli jest to reżim ideologicznie mocno odchylony, jak na przykład w Korei Północnej. Wreszcie ten region doświadczył już w przeszłości, całkiem niedawnej przeszłości, bardzo krwawej wojny, dla której pretekstem było właśnie to, że reżim dyktatorski posiada broń masowego rażenia. Tym przykładem jest oczywiście Irak. No i można powiedzieć dość ostateczny argument. Pojawiają się różne głosy ze strony Ameryki, ale i Amerykanie zaprzeczali dość otwarcie tej wizji, którą roztaczał Izrael, że Iran jest no właśnie o krok od posiadania broni jądrowej. Zresztą artykuły czy doniesienia o tym, iż Iran jest o krok od skonstruowania broni jądrowej, pojawiają się cyklicznie przy każdym politycznym, gospodarczym, militarnym zamieszaniu, które wytworzone jest wokół Iranu. Tam zawsze od lat pojawiają się argumenty na rzecz tego, że Iran jest już o krok o kilka miesięcy od skonstruowania Broni jądrowej. Kluczowa dla rozwoju wypadków będzie postawa Stanów Zjednoczonych. Amerykanie już są zaangażowani w tę wojnę. Trudno mieć co do tego jakiekolwiek wątpliwości, gdy amerykański prezydent mówi o całkowitej kontroli irańskiego nieba, a ważny amerykański senator uderzenia w Iran nazywa naszymi uderzeniami. Jednak póki co to zaangażowanie nie jest otwartym udziałem w wojnie, choć to może się zmienić w każdej chwili. Jak doskonale pokazuje Ukraina, wojna ma szalenie nieprzewidywalną naturę, więc zachowywałbym ostrożność w wydawaniu zbyt radykalnych sądów po kilkudniowej wymianie ognia, ale póki co technologiczna dominacja izraelskiego czy też amerykańskiego lotnictwa jest spektakularna. Amerykanie czy też Izrael za pomocą amerykańskiego sprzętu osiągną wręcz całkowitą dominację w przestrzeni powietrznej, co jest bardzo znaczące. Cały czas w tej relacji bliskowschodniej między Ameryką a Izraelem, no trudno jest mi nie powiedzieć znowu tego samego sloganu, iż wygląda to trochę tak, jak gdyby ogon machał psem, ale o amerykańskiej postawie względem Izraela, względem tej wojny, względem Bliskiego Wschodu, to jest temat, któremu warto poświęcić całkiem osobny materiał. Dla Rosji wydarzenia na Bliskim Wschodzie są bardzo problematyczne. Zaledwie kilka miesięcy temu Rosjanie podpisali z Iranem umowę na temat strategicznego partnerstwa. Co prawda nie ma w niej zapisów pozwalających na uznanie tej relacji za sojusz wojskowy, ale jednocześnie nie ma też wątpliwości, że państwa publicznie zademonstrowały istotne zbliżenie. To Iran dostarczył Rosji technologię umożliwiającą produkcję dronów Shahed. Tymczasem dziś Rosja pokazuje bezsilność. Jest zmarginalizowana w bliskowschodniej rozgrywce, a każde państwo funkcjonujące w bliskiej relacji politycznej z Moskwą patrzy i ocenia, co takie partnerstwo znaczy w momencie próby. Jednocześnie jednak groźba wojny na Bliskim Wschodzie zawsze niesie potencjał wzrostu cen ropy. Jeśli doszłoby do blokady cieśniny Ormuz, ten wzrost mógłby być znaczący, a to zaś przyniosłoby ulgę rosyjskiej gospodarce i napędziło moskiewską machinę wojenną. Dla Chin upadek reżimu byłby potężnym ciosem. Działania Chin mające pomóc ajatollahom nie będą zaskoczeniem. To jest już kolejna wojna, którą właściwie w czasie rzeczywistym śledzimy za pośrednictwem mediów społecznościowych. Jak w każdym współczesnym konflikcie bardzo ważny jest tutaj ten front walki informacyjnej, front, na którym każdy z nas jest celem. Każdy z nas jest celem również takiej właśnie wojny informacyjnej. I warto przy tej okazji odnotować dość oczywisty fakt, że na każdym poziomie w naszej przestrzeni informacyjnej, od mediów tradycyjnych po media społecznościowe na platformach, z których korzystamy, potężną przewagę, wręcz dominację ma izraelsko-amerykański punkt widzenia. Ta wojna będzie czymś zupełnie innym z punktu widzenia na przykład społeczności Islamskiej, arabskiej, czy nie tylko arabskiej, ale generalnie islamskiej. Warto zdać sobie sprawę z tego, że żyjemy w pewnej bańce informacyjnej, która zdominowana jest przez przekaz izraelsko-amerykański. Na dziś do absolutnie kluczowych pytań należą, do jakiego stopnia bezpośrednio w wojnę zaangażują się Stany Zjednoczone, jaki będzie ostateczny cel tej wojny, czy uda się rozchwiać Iran do tego stopnia, by temu państwu zagroziła zmiana reżimu. Dziś to wydaje się być mało prawdopodobne, na granicy wręcz niemożliwego, ale historia naznaczona niejednym zamachem stanu w Iranie każe być ostrożnym w wydawaniu zbyt radykalnych osądów. I na sam koniec, wydaje mi się, że ta problematyka, ta wojna to jest dobry moment, by przypomnieć sobie, że bardzo istotnym wymiarem, jeżeli chodzi o analizowanie spraw międzynarodowych, często bagatelizowanym, uznawanym za w pewien sposób niedorzeczny, oderwany od rzeczywistości, bardzo ważnym wymiarem jest wymiar ideologiczny. Bo Iran jest państwem antyizraelskim nie ze względu na jakąś geostrategiczną, wzniosłą kalkulację, materialistyczną kalkulację, ale to wynika właśnie w dużej mierze z ideologii wyznawanej przez obecny reżim, fundamentalistyczny islamski reżim, który rządzi Iranem. Iran nie zawsze był państwem z gruntu antyizraelskim. Jest takim ze względu na legitymizację władzy zaczerpniętą właśnie z oporu wobec tego, co obce, zewnętrzne, kolonialne, czego symptomatycznym takim urzeczywistnieniem jest Izrael zdaniem ajatollahów. I właśnie dlatego to reżim, ideologia, którą wyznaje reżim, może okazać się być punktem ciężkości w tym konflikcie. W każdym wypadku mam nadzieję, że ten materiał pozwolił Wam spojrzeć na ten bardzo skomplikowany temat z innej perspektywy niż dotychczas. Mam nadzieję, że ten materiał po prostu wzbogacił Waszą wiedzę. Dzięki za to, że jesteście z kanałem Polityka Zagraniczna. Oczywiście zachęcam Was do tego, żebyście wspierali rozwój tego kanału za pośrednictwem portalu Patronite. Tego typu wsparcie jest dla mnie niezwykle, niezwykle, niezwykle ważne. A za dzisiaj serdecznie dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia.